Witam wszystkich bardzo serdecznie w czytaniach na luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Będą to czytania niedługie, takie będą akurat, tak myślę. Tylko chciałam jeszcze powiedzieć, zanim przystąpię do tych czytań, o kilku sprawach, a mianowicie o tym, że chciałabym Was bardzo zaprosić, wszystkich tych, którzy są zainteresowani odczytem planu duszy, kursem, do zapisywania się. Kurs odbędzie się w marcu, daty są na ekranie i też adres mailowy, który znacie, info plan duszy kropka p l. Zapraszam też do zakupu książki Plan duszy w moim przekładzie z angielskiego. Autorem jest Blue Marsden. Odzyskaj połączenie ze swoim prawdziwym celem życiowym, taki jest tytuł. I myślę, że jeśli ktoś jest zainteresowany rozwojem duchowym i poznaniem siebie lepiej, ze strony właśnie takiej, takiej numerologii, która bazuje na alfabecie hebrajskim, to zapraszam do zakupów. Książka jest w sprzedaży na stronie właśnie w w w kropka plan duszy kropka p l, taki, taki, taka kreska sklep. Tam można ją znaleźć. Jest też w P D F-ie. Oprócz tego, jeśli macie ochotę na odczyty, na sesje indywidualne, na sesję, która, którą prowadzę, które prowadzę, to jak najbardziej proszę, można się zapisywać. Chciałam jeszcze powiedzieć o tym, że zmniejszam troszeczkę moją kolekcję kart Tarota i po kolei, właściwie wtedy, kiedy mam chwilę czasu, umieszczam też właśnie w tym moim sklepiku jakieś talie, czy to tarota, czy wyroczni. Jeśli jesteście zainteresowani, to jak najbardziej możecie tam zerknąć. Tam chyba dopiero są dwie czy trzy talie, ponieważ to też wymaga trochę czasu, żeby je tam poumieszczać. Na razie jestem w trakcie przygotowywania, tylko wspominam o tym. Nie będę już przedłużać. Wszystkich tych, którzy czekają na czytanie, zapraszam. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i podziękowania też za wszystkie szery, za wszystkie polubienia, za to, że jesteście i wspieracie też mój kanał i to, co robię. Bardzo jestem Wam wdzięczna z całego serca. Także zapraszam już do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie ryby w czytaniu na luty.
Zobaczymy, jaka jest główna energia na początek. Jedna karta. Zobaczymy, jak to potem będzie działało i współpracowało z pozostałymi kartami. Będzie rozkład, który robiłam wcześniej, no, w listopadzie, w październiku. Zobaczymy tą podkowę, jak ona tu dzisiaj nam się sprawdzi. Ok, były kontrowersje. Jednym się podobał poprzedni rozkład grudniowy, na styczeń w sumie, innym nie, więc tak zrobimy teraz. Osiem kielichów. Hmm. No, mamy tutaj kartę, która mówi o nadaniu jakiejś formy swoim oczekiwaniom. To jest taki surowszy filar na drzewie życia. Jest tu litera hebrajska shet. Można nazwać, można powiedzieć też het. Um, różnie ona jest wymawiana. Jest to taka transcendencja. W planie duszy ta energia to jest najsilniejsza energia Ziemi. I to jest takie połączenie też ze swoimi emocjami i ze społeczeństwem, z tym, co się dzieje, z poczuciem, że tu, gdzie jestem, potrzebuję albo nadać nową formę temu, co jest, albo zabierać się i przejść w miejsce, które da mi lepszy rozwój, czy większy rozwój, czy inny rozwój, tak? Czegoś nowego, poszukiwanie. Bo nieraz to jest też tak, że w tych parzystych często miejscach, kiedy stabilizacja czy stabilność naszego życia jest taka właśnie, że każdy dzień jest podobny do drugiego i właściwie wydaje nam się, że nic się nie zmienia, to potrzebujemy wtedy my sami podjąć jakieś decyzje i coś zmienić. I tutaj może nadać właśnie tą inną formę. Tutaj poczuć, co mnie woła, gdzie chcę iść, czy może jest coś, albo jakieś miejsce, albo ktoś, albo jakiś temat, który chcę zgłębić na nowo. Tutaj mamy Saturna w rybach, tak? Czyli mamy tutaj waszą energię, energię poszukiwaczy, intuicji, przekazów, głębi, tak? Więc tutaj może być tak, że będziecie chcieli ruszyć w jakąś podróż i poszukać sobie czegoś, co was mocno będzie chciało inspirować. Zobaczymy, jak to w ogóle się ma do całej reszty tego czytania, jak się nam tutaj to ujawni. Ja już tasowałam te karty, ale jeszcze poruszymy je. Dla ryb na luty.
Ok. Zobaczymy przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Jaka wasza jest energia, co może wam pomóc, co będzie przeszkadzać i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Ok? Czyli tak. Zaczniemy od sytuacji, w której e, mamy siedem buław. Kartę, która mówi, że potrzebujecie się czemuś oprzeć, przeciwstawić. Potrzebujecie tutaj coś e, utrzymać, e, jakbyście mieli tutaj mieć władzę nad, nad swoim życiem. Tutaj jest jakiś atak, e, może to być środowisko, które chce was przekonać do tego, że macie zostać tu, gdzie jesteście, albo że wasze pomysły, albo wasze zwycięstwo się nie utrzyma. Tutaj jest takie, takie zakusy tutaj są na to, żeby coś wam tutaj udowodnić. A wy chcecie jakby swoją mocą i przeciwstawną energią jednak zatrzymać to, co zdobyliście i udowodnić, że macie rację i idziecie w swoją stronę, w swoim kierunku i robicie to, co, to, co uważacie, że jest ważne i potrzebne wam samym, tak? Tutaj jakby opór spo-, społeczny, opór rodziny, opór, nie wiem, współpracowników, innych osób może być takim właśnie wyzwaniem. I ta energia ma znaczenie na, na to, właśnie wpływa na to, co się dzieje. A wy się pokazujecie jako karta dziewięciu monet i właściwie mm, jesteście w takim miejscu, w którym w ogóle to was w jakiś sposób nie dotknie. Te zakusy, ataki, to jest miejsce, w którym wy jesteście, to jest miejsce stabilne, miejsce, w którym znacie swoją wartość, wiecie, czego pragniecie, co jest dla was istotne i ważne. Jeśli chcecie trzymać ptaszka, podziwiać ogród, to tak będziecie robić, bo wypracowaliście sobie pozycję i to jest pozycja, która jest do utrzymania, czyli ja, jeśli chcę coś zmienić, czyli nie ma tu, gdzie jestem, odpowiednich warunków i chcę coś zmienić, to ja to zrobię i mam taką moc i siłę i środki i wypracowane e, poczucie własnej wartości, że wiem, że to będzie mi służyło, tak? I cokolwiek inni nie będą robić, to tak naprawdę odbije się ode mnie, od was odbije się tak, że no, nie będzie tutaj problemu.
To jest jakaś taka właśnie moc, moc wiedzenia, moc takiego osadzenia, która jest naprawdę istotna i ważna, bo kiedy dajemy się zbić z pantałyku, tak, czyli dajemy się odwieść od jakichś pomysłów, czy dajemy się strącić ze ścieżki, którą sobie wybraliśmy, no to potem właśnie jest tak, że mm, trochę sobie nie ufamy, tak? Tutaj się nam pokazuje też w atmosferze ósemka mieczy. I to jest karta umysłu, czyli gdzieś tutaj wokół was ludzie mają jakieś wizje. Oni was widzą w jakimś miejscu i chcieliby was w to miejsce włożyć, właśnie tam, żebyście siedzieli tak, jak, ma, jak siedzicie, żeby tutaj nie było żadnego y, ruchu, tak? Tutaj zobaczcie, jakie jest skrępowanie. Tu jest też wzrost od siódemki do ósemki i y, tak jakbyście mieli y, tutaj szansę na to, żeby to zobaczyć też, że to środowisko wywiera na was presję, ponieważ no, ma jak, jakieś zasady, czy ma jakiś wytyczony sposób myślenia. To jest też ograniczające, ograniczające nas nieraz zasady społeczne. I żeby się uwolnić od tego, to wy macie tą moc i sobie z tym poradzicie. Tak przynajmniej te karty tutaj o tym mówią. Zobaczmy, co jest w teraźniejszości. No jest śmierć, czyli doskonale wiecie, co jest wam potrzebne. Doskonale wiecie, że miejsce, w którym tutaj obecnie jesteście, nie wiem, jakiekolwiek to miejsce nie jest, to jest czasem miejsce, w którym jesteśmy sami ze sobą. Poczucie wewnętrzne, że tutaj jest potrzeba zagłębić się gdzieś w swoje jestestwo, żeby coś odeszło od nas, tak? Jakie, jakieś blokady, jakieś um, rzeczy, które już nam nie służą, nieraz zachowania, nieraz um, zasady, które były wcześniej dla nas bardzo istotne, ważne, ulegają zmianie i tutaj to, to może być duża transformacja, ogromna transformacja, ale bardzo potrzebna, jakby inne spojrzenie, inne czucie. To jest bardzo głęb-, tu jest wielka głębia, bo to jest karta Skorpiona, śmierć. I to jest y, zaglądanie głębiej niż normalnie w to, co się we mnie dzieje. To, co się dzieje też na świecie, to jest też dostrzeganie tego, że tutaj jest jakaś, jakaś szansa na ogromną zmianę, która pozwoli nawet y, właśnie poczuć się jeszcze lepiej w swojej własnej skórze, w tym, y, kim jestem, jakie takie dostrzeganie tego, że właściwie moje życie, ja jestem kreatorem mojego życia i ja je kreuję.
I podjęcie tej transformacji, czy zgoda na tą transformację oczywiście zależy od Was. Jeśli chcecie przez to przejść, to po burzy wstaje słońce, tak? Czyli po takim tutaj ciśnieniu i walce jakiejś, odpychaniu też pewnych ludzi, rzeczy, bo ta śmierć to ona też potrafi poodcinać się, tak? Od starych zachowań, od starych przyjaźni, tych, które nie służą oczywiście. Stare przyjaźnie są bardzo ważne i bardzo się liczą, natomiast też pozwolenie sobie na nowe przyjaźnie, tak? To jest też wyjście z takiej pułapki albo właśnie pójście w taki świat, gdzie nadacie nową formę temu, jak wygląda wasze życie. No i tutaj pojawia się nam król kielichów w przyszłości. Może to być ktoś, kogo spotkacie na swojej drodze, z kim będziecie mogli pójść właśnie w tą głębię transformacji. To jest bardzo wspierający, bardzo emocjonalnie stabilny y, król. To może być mężczyzna, to może być kobieta, to może być energia, którą wy macie też, która po, po, pozwoli wam jakby wesprzeć was samych w tym, co, co przeżywacie, tak? Tutaj mamy buławy. Zaczynamy z ogniem i kończymy właśnie na tej stabilnej, emocjonalnej energii męskiej, która mówi o tym, że warto się sobie poprzyglądać, warto pójść w zmiany, warto osiągnąć następny, kolejny etap, tak? Czyli być może przejście na poziom króla to jest takie pozwolenie sobie na to, żeby zaufać sobie w pełni i być w tej równowadze. Przynajmniej w lutym to tak wygląda, że możecie przechodzić przez trudny czas e, takiej zmiany. Może ona dotyczyć właśnie różnych aspektów waszego życia, ale jednocześnie też może dotyczyć waszego wewnętrznego życia. My mamy bardzo bogate wewnętrzne życie, przynajmniej niektórzy z nas. I chodzi tu o to, żeby uważnie dostrzegać, kiedy czujemy dyskomfort, tak? Ta karta ósemki kielichów może mówić o tym, że jest tutaj niejaki dyskomfort, że tutaj trzeba coś zmienić, oczyścić, poruszyć też, tak? Zobaczymy, co tutaj może być dla Was tako, taką podpowiedzią. To jest taka porada. Porada, żeby być takim wolnym, żeby czuć się wolnym, żeby czuć wiatr we włosach, żeby czuć tą możliwość zmiany, która jest właściwie zawsze w zasięgu ręki. Tylko my się boimy oczywiście, tak, tych zmian wszystkich, a głupiec nie, bo jest głupcem i czasami ma impuls i ten impuls mu mówi, żeby poszedł, tak? Trzeba słuchać oczywiście tych impulsów, ale też trzeba słuchać swojej intuicji, w której wy, wy jesteście bardzo dobrzy w tym. Ale tutaj też chodzi o to, żebyście zwrócili uwagę na to, że macie bardzo dobry czas, przynajmniej zbliża się bardzo dobry czas w lutym, gdzie naprawdę możecie poczuć się ludźmi, którzy nie są związani, przykuci łańcuchami do niczego, że i to jest w porządku, że możecie właściwie zmienić swoje życie, jeśli tego pragniecie, jeśli nie, to możecie zostać tam, gdzie jesteście i każda z tych decyzji będzie, będzie okej, tak? Będzie w porządku. Tutaj jest takie poczucie, że ten głupiec, on robi krok i może wpaść na przykład do jakiejś przepaści. Przepaścią dla nas zwykle jest coś, czego nie znamy. I tak naprawdę ten głupiec dzięki temu, że czuje się wolny i właściwie nie ma żadnego przywiązania do materii, może ten krok zrobić i właściwie nie czuje się winny. Bo my nieraz robimy różne rzeczy i czujemy się potem winni, że zrobiliśmy to czy tamto, tak? Że coś zmieniamy, że na przykład nie dzwonimy do kogoś, z kim właściwie już niewiele nas łączy, ale dzwonimy często, bo tak dzwoniliśmy przez dziesięć ostatnich lat, no to dzwonimy teraz cały czas, więc tutaj chodzi o różne zmiany, które się w nas dzieją, o zmiany na zewnątrz i wewnątrz. Nie dajcie się stłamsić tym, którzy wam podpowiadają, że to, co robicie, jest złe, tak? Konsekwencje i tak zawsze ponosimy sami osobiście. Co natomiast mówią karty, jeśli chodzi o wyzwanie? I tu się pojawia nam król monet. Czyli mm, może to być ktoś, może to być wasz szef, może być to mm, archetyp ojca, z którym będzie problem. To może być właśnie ktoś, kto może chcieć wam tutaj powiedzieć, że to, co chcecie zrobić, czy to w ogóle jak się zachowujecie, to kim jesteście, może mm, nie do końca im się podoba, tak? Bo ktoś y, ma tutaj jakiś inny plan. Zresztą tak z tego czytania wynika. Y, I to jest jakiś autorytet, tak? To jest osoba, która ma pieniądze, która ma wpływy, która potrafi decydować na przykład o, o tym, co robią inni. Może to być jakiś szef, który ma na was też wpływ. I tu może być jakiś kłopot niejaki. Może to być też wasz partner, który będzie chciał wam powiedzieć, że może nie macie do końca tyle pieniędzy, ile y, powinniście mieć, czy nie zarabiacie, czy i tak dalej, ale w Was jest to, przynajmniej taka energia pokazuje, że w Was może być, czy jest to poczucie takiego bycia osadzonym i wypracowania swoich dochodów, wypracowania swojej stabilności, tak? I poczucia własnej wartości. I też to, ile mamy pieniędzy, nie oznacza, kim jesteśmy. I to ocenianie też tutaj trzeba na to zwra- zwracać uwagę. I nie oceniajmy też siebie z tej perspektywy, tak? Tu chodzi bardziej o to, że mamy ten wypracowany moment na to, żeby móc na przykład pomedytować, żeby móc na przykład spotkać się z kimś, z kim chcecie się spotkać. I o to chodzi. I żeby na przykład pójść w coś nowego, co od dawna gdzieś tam chcieliście imp- impulsywnie, czy tak um, zrobić tak szaleńczo właśnie, pójść, być, poczuć się wolnym i pójść w coś, co na przykład, nie wiem, um, zrobić sobie jakiś kurs spontanicznie. E, Tutaj może być mnóstwo y, takich właśnie sytuacji, gdzie ktoś będzie chciał Wam zabrać Waszą wolność i pokazać, że to, co chcecie zrobić w życiu, to nie jest dobre, tak? Więc wy jakby w tej swojej mocy potrzebujecie powiedzieć tym osobom czy sobie, że to, co, to czego pragniecie, jest w Was i że realizacja tego to jest właściwie Wasza sprawa, prawda? Zobaczmy, co tutaj jest wynikiem. No tu jest właśnie manifestacja, jest paź, paź monet, który jest kimś, kto się czegoś nowego chce nauczyć, kto chce odkryć następny klucz do swojego ciała, do swoich możliwości, chce odkryć następny talent. No i chce go zasiać, żeby to mogło się dalej rozwijać i pokazywać, więc jest to bardzo młoda, ale manifestująca się energia. To może być też ktoś bardzo młody, kogo możecie spotkać, kto będzie Wam pokazywał, w jaki sposób iść po swoje, tak? Bo dzieci bardzo często idą po swoje, nie boją się i pytają, proszą, mówią, zadają pytania. I właśnie o to chodzi, żeby być jak dziecko, żeby nie pozwolić innym ograniczać naszego dziecięcego, naszej dziecięcej ekscytacji i zachwytu życiem, żebyście tutaj nie zatracili właśnie siebie w tych ograniczeniach, bo król, on siedzi na tronie i to jest właśnie tak, że tu wyzwaniem może być ta ilość zasad, które ogranicza nas, tak? Im więc, im bardziej ta cywilizacja się rozwija, tym więcej jest zasad, tym więcej jest ograniczeń. Często nie ma tej wolności, które, której, o której myślimy, marzymy czy pragniemy.
I tak to właśnie potem jest, że czujemy się trochę zagubieni. Ale tutaj mam wrażenie, że ta karta transformacji, śmierć, mówi o tym, że w lutym będziecie potrafili dać sobie radę. Może to być trudne, bo trzeba będzie się przeciwstawić i być może powiedzieć o tym, co się dzieje, albo powiedzieć sobie coś prawdziwego i odrzucić coś nieprawdziwego. I to o tym też mówi ta karta oś-, ósemkę, ósemka kielichów. Ale warto, ponieważ jest tutaj sprzyjająca energia rozwoju, doświadczenia. I macie tutaj stabilną taką energię tego króla kielichów, który potrafi te emocje opanować. Zobaczmy, co jeszcze tutaj doda na zakończenie karta wyroczni. I zobaczymy, jak tutaj się to podsumuje. Jedna karta dla ryb. Ok. Opresja. No właśnie, tutaj y, pierwsze słowo, które rzuca się w oczy, to są jakieś restrykcje. To jest właśnie y, wy z waszą energią taką y, rozjaśnioną, z jakimś być może pomysłem, bo ma, ta osoba na karcie z lewej strony trzyma jedną buławę. Buławy to jest ogień twórczy, kreatywny. To jest kij, to może być pałka, to jest coś, co, co chcemy rozwinąć może i stworzyć. I tutaj też ta karta mówi o takim momencie, w którym jesteśmy zmęczeni, takim właśnie udowadnianiem czy mówieniem innym o tym, co dla mnie jest istotne, tak? Więc tutaj ta karta podkreśla fakt, że może być Wam trochę trudno, żeby przebić się, tak? Ale poczucie własnej wartości i um, taka energia, która jest wokół Was, która Was otacza, to pozwoli Wam przejść przez, przez ten etap, czy przez luty, w poczuciu, że mam to moje wewnętrzne światło. Nawet tutaj podobnie jest, trzyma ta osoba tego ptaszka. Tutaj jest to taka energia, która rozświetla, tak? Jest to jakaś radość wewnętrzna. Nawet powiedziałabym, że radość takiego właśnie dziecka, które ma coś na myśli, chce coś rozwinąć, chce coś pokazać, chce się czymś pobawić i macie do tego prawo. Możecie się pobawić czymś, co jest dla Was istotne i ważne. I nikomu nic do tego. Także jest to taki czas, w którym no, możecie y, mieć Taki moment dla siebie, ale y, może to też być odczuwane jako, um, jako taka presja, y, czy takie trochę y, za, takie, jak to nazwać? Tak jakbyśmy chcieli coś komuś zabrać, w sensie takim, że y, potrzebujemy czasu dla siebie, potrzebujemy i chcemy pobawić się czymś, co jest dla nas istotne, a, a cała reszta świata stara się nam w tym jakoś przeszkodzić. Jednak y, patrząc na trzy karty, które są y, na górze, y, mamy tutaj tego króla, dziewiątkę monet i głupca. Mam wrażenie, że będziecie w stanie sobie z tym poradzić, z tym naciskiem i, i z, tym, z tymi przeszkodami, tym, tym takim e, ciemnym obszarem, a szczególnie, bo to też ta karta bardzo fajnie pokazuje, z tym, e, z tymi zasadami, które właśnie mogą tak ograniczać, ten umysł, tak, to wszystko musi jakoś być poukładane, logiczne, a czasami my chcemy, żeby było nielogiczne, bo czujemy, że im bardziej nielogiczne, tym lepiej nam robi, tak, więc zobaczcie, co dla Was tutaj będzie tym takim, tą rzeczą taką, którą chcecie przeforsować dla siebie, tak, to, co chcecie uzyskać w lutym. Moment dla siebie, chwila spokoju, zabawa, rozwój, nauka. Pójście za głosem tego, tej, tej waszej intuicji i zrobienie tego dla siebie. Okej, to mamy tutaj takie czytanie. Ja Wam ze swojej strony życzę wszystkiego dobrego w lutym i właściwie żegnam się już i pozdrawiam do następnych czytań.